Droga duszo, to ogromna przyjemność dzielić się z Tobą tą chwilą. Dzisiaj aniołowie przynieśli nam bardzo szczególną i znaczącą wiadomość. Jeśli tu teraz jesteś, to nie jest przypadek. Istnieje coś większego, co kieruje Twoimi krokami, coś, co wykracza poza ludzkie pojmowanie. Czy zauważyłeś kiedyś, że liczba godzina jedenasta jedenaście pojawia się w kluczowych momentach? To nie tylko znak, ale portal, przypomnienie, że wszechświat słucha Twoich modlitw i podąża za Twoimi najgłębszymi myślami. A dziś aniołowie ujawniają, że osoba, która nie potrafi wyjść poza swój umysł, ma również coś w sercu skierowanego ku wszechświatowi, coś, co może wszystko zmienić. Weź głęboki oddech, otwórz swoją duszę i poczuj boską obecność wokół siebie. Ta wiadomość ma moc rozjaśnienia Twoich uczuć i oczyszczenia Twojej ścieżki. Zanurzmy się razem w tej niebiańskiej chwili. Aniołowie w swojej boskiej mądrości widzą więcej niż nasze oczy. Oni wiedzą, co dzieje się w Twoim sercu i rozumieją, dlaczego daną osoba jest tak obecna w Twoich myślach. Nic w tym nie jest przypadkiem. Często łączymy się z innymi ludźmi w sposób, którego nie potrafimy wyjaśnić. Być może poczułeś niewytłumaczalną więź, jakby coś większego was łączyło. Ten rodzaj połączenia jest wyjątkowy, ponieważ odzwierciedla siłę wszechświata w działaniu, więź, która przekracza bariery czasu i przestrzeni. Dzisiaj aniołowie chcą, abyś wiedział, że ta osoba, która zajmuje tak wiele miejsca w twoich myślach, jest również w zestrojeniu z energiami wszechświata. W chwili refleksji ta osoba zwróciła się z prośbą, wysłała wibracje, intencje i w jakiś sposób cię to dotyczy. Liczba godzina jedenasta jedenaście jest bezpośrednim przypomnieniem od aniołów, że następuje pewne wyrównanie. To wezwanie do bycia uważnym, ponieważ dzieje się coś ważnego. Kiedy widzisz tę liczbę, to tak, jakby wszechświat mówił, pracujemy nad tym, wierz dalej. Dlatego tak ważne jest, aby być otwartym na to przesłanie. Aniołowie proszą cię o zaufanie, ponieważ łączy cię z tą osobą potężna energia, energia, która kształtowana jest przez intencje waszych serc. Aniołowie mówią, że właśnie teraz wszechświat wychwytuje najgłębsze pragnienia danej osoby, o których nie może ona zapomnieć. Widzą, że ta osoba, tak jak ty, czuje coś wyjątkowego, nawet jeśli nie wyraziła tego jasno i bezpośrednio.
Ta osoba zwróciła się z prośbą do wszechświata. Być może prosiłeś o jasność, odpowiedzi, a nawet odwagę, by się do kogoś odezwać. Prośba ta jest wyrazem jej uczuć, ale odzwierciedla również obopólne pragnienie nawiązania kontaktu. Aniołowie chcą, abyś wiedział, że między wami istnieje więź energetyczna, która wykracza poza słowa i czyny. Teraz pewnie zastanawiasz się, co to dla mnie oznacza? Aniołowie mają odpowiedź. Mówią, że związek ten opiera się na miłości, zrozumieniu i wyższym celu. Są lekcje, których musicie się wspólnie nauczyć, chwile, które za chwilę się wydarzą, a które mają moc odmienić wasze życie. Nawet jeśli okoliczności wydają się skomplikowane lub pojawiają się wątpliwości, aniołowie proszą, abyś zaufał boskiemu czasowi. Wszystko dzieje się w idealnym tempie. Synchronizacja godzina jedenasta jedenaście przypomina, że wszechświat sprzysięga się, aby przynieść jasność, bliskość i przede wszystkim spełnienie tego, co najlepsze dla ciebie i tej drugiej osoby. Aniołowie proszą cię, abyś na chwilę uciszył swoje serce i zwrócił uwagę na znaki. Są wszędzie. Może to być piosenka, wypowiedziane przez kogoś słowo, a nawet twoje własne sny. Są to boskie przesłania wskazujące na nadejście czegoś ważnego. Twoi przewodnicy duchowi przypominają ci również, że odgrywasz aktywną rolę w tym procesie. Sugerują, aby wysłać tej osobie dobre wibracje, myśli pełne miłości i wdzięczności. Energie te tworzą pole magnetyczne, które przyciąga rozwiązania i jeszcze bardziej zbliża wasze ścieżki do siebie. A przede wszystkim aniołowie chcą, abyś wiedział, że jesteś kochany, prowadzony i wspierany. To powiązanie nie jest przypadkowe, jest częścią boskiego planu. Zaufaj procesowi i miej otwarte serce. Wielkie rzeczy właśnie się dzieją. Zamknij oczy na chwilę i poczuj energię wokół siebie. Dzieje się coś głębokiego. Aniołowie wysyłają ci znaki, kierują twoimi krokami i pokazują, że zbliża się wielkie objawienie. Pomyśl o osobie, o której nie możesz zapomnieć. Żądaj sobie pytanie, dlaczego ona zajmuje tak dużo miejsca w moich myślach? Jaki jest cel tego wszystkiego w moim życiu?
Aniołowie mówią, że istnieje ważniejszy powód, coś, czego być może jeszcze w pełni nie rozumiesz. Prośba, jaką ta osoba skierowała do wszechświata, nie jest mała. To szczere pragnienie, intencja, która wibruje na tej samej częstotliwości, co twoje najgłębsze myśli. Czujesz to? To tak, jakbyście na niewidzialnym poziomie już byli połączeni i już wymieniali się energiami. Ale oto sekret, aniołowie jeszcze nie pokazali wszystkiego. Na twojej drodze staje coś większego, coś, co może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz ten związek. Czy jesteś gotowy otworzyć swoje serce i przyjąć to, co aniołowie mają ci do objawienia? To czas na przygotowanie się, ponieważ dalsza część tej wiadomości rzuci jeszcze jaśniejsze światło na to, co ma nastąpić. Weź głęboki oddech. Pozwól sobie odczuć spokój, który aniołowie przynoszą w tym czasie i zaufaj, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Aniołowie rozumieją, co teraz czujesz. Widzą noce, kiedy twoje myśli błądzą ku tej osobie, wątpliwości, które rodzą się w twoim sercu i pytania, na które próbujesz sam odpowiedzieć. Czy to połączenie jest prawdziwe? Czy ta osoba czuje to samo? Droga duszo, aniołowie chcą ukoić twoje serce. Mówią, że ta osoba wyczuwa twoją energię w sposób, którego nawet ona sama nie potrafi wyjaśnić. Mógł to być uśmiech, który zapamiętała, rozmowa, która wywarła na niej trwałe wrażenie, a nawet moment, który wydawał się nieistotny, ale do dziś rozbrzmiewa w jej sercu. Prawda jest taka, że w głębi duszy oboje szukają czegoś większego. Może to być miłość, zrozumienie, a nawet uleczenie dawnych ran. Aniołowie wiedzą, że za twoimi uczuciami kryje się historia nauki, przezwyciężania trudności i, przede wszystkim, nadziei. Chcą, abyś zrozumiał, że ta wieś to dar, a nie przypadek. Być może w przeszłości spotkałeś się z wyzwaniami, które sprawiły, że zacząłeś wątpić w swoją zdolność kochania i bycia kochanym. Aniołowie przypominają, że każde doświadczenie było przygotowaniem do tej chwili. Ta osoba, która jest tak obecna w twoich myślach, może być odpowiedzią na wiele twoich modlitw. Ale aniołowie proszą również o cierpliwość. Wszechświat działa w swoim własnym tempie, tak dostosowując okoliczności, aby wszystko działo się w najlepszy możliwy sposób.
Mówią, że podczas oczekiwania ważne jest, aby zadbać o siebie. Pielęgnuj miłość do siebie, wewnętrzny spokój i wiarę w boski plan. A jeśli odczuwasz strach i niepewność, pamiętaj, nigdy nie jesteś sam. Aniołowie są u Twego boku, kierują Twoimi krokami, pomagają Ci dostrzec znaki i dodają odwagi, byś mógł stawić czoła temu, co ma nadejść. Mówią, że w każdym kroku tej podróży kryje się boski cel. Teraz weź głęboki oddech. Wyobraź sobie promień złotego światła otaczający ciebie i tę osobę. To światło symbolizuje miłość, ochronę i boską energię, która cię prowadzi. Poczuj spokój, ponieważ wszechświat już o wszystko zadba. Droga duszo, aniołowie proszą cię, abyś zrobiła krok w kierunku zharmonizowania swoich energii ze wszechświatem. Ta szczególna więź między tobą a osobą, o której myślisz, staje się coraz silniejsza i nadszedł czas, aby działać z zamiarem i wiarą. Pamiętaj, że wszystko dzieje się we właściwym czasie. Gdy widzisz liczbę godzina jedenasta jedenaście, jest to sygnał, że wszechświat działa na twoją korzyść. Za każdym razem, gdy pojawi się ta liczba, zamknij oczy, pomyśl życzenie i podziękuj wszechświatowi za to, że wszystko ułożył w idealnej harmonii. Energia, którą wysyłasz do wszechświata, jest tą samą energią, którą przyciągasz. Za każdym razem, gdy pomyślisz o tej osobie, przekaż jej miłość, wdzięczność i światło. Wyobraź sobie tę osobę uśmiechniętą, szczęśliwą i spokojną. Ta prosta czynność tworzy pozytywne pole energetyczne, które wzmacnia wasze połączenie. Aniołowie komunikują się na wiele sposobów, za pomocą liczb, piosenek, snów, a nawet słów pochodzących od otaczających ich ludzi. Zwróć uwagę i zaufaj, że te znaki prowadzą cię we właściwym kierunku. Na koniec aniołowie sugerują prosty, ale pełen mocy gest. Wpisz liczbę godzina jedenasta jedenaście w komentarzach pod tym filmem. Ten akt jest znakiem, że jesteś otwarty na otrzymanie boskich błogosławieństw i wierzysz w moc wszechświata, która może wyznaczyć twoje ścieżki. Teraz nadszedł czas, aby działać z wiarą i wierzyć, że wszystko dzieje się dla twojego najwyższego dobra. Weź głęboki oddech i powiedz w myślach. Ufam, że aniołowie i wszechświat pokierują tym połączeniem. Wszystko dzieje się w idealnym momencie.
Droga duszo, aniołowie mają dla ciebie ostatnią wiadomość w tym wyjątkowym czasie. Wszystko w twoim życiu jest połączone boskim celem. Ta więź z osobą, o której nie możesz zapomnieć, nie jest przypadkiem. Jest to wezwanie do zaufania, wiary i przede wszystkim do pozwolenia wszechświatowi kierować naszymi krokami. Aniołowie chcą, abyś pamiętał, że miłość jest najpotężniejszą energią, jaka istnieje. Przekracza bariery, leczy rany i jednoczy dusze przeznaczone do wspólnej nauki, rozwoju i transformacji. Nawet jeśli odpowiedzi na te pytania nie są jeszcze jasne, ufaj, że boski plan realizuje się dokładnie tak, jak powinien. Gdy zobaczysz liczbę godzina jedenasta jedenaście, poczuj się otoczony boskim światłem. Pamiętaj, że jesteś prowadzony, chroniony i kochany przez aniołów. Każda myśl, każda modlitwa i każda intencja wysłana w stronę wszechświata jest słyszana. Aniołowie mówią, że nadejdą wielkie błogosławieństwa. Bądź cierpliwy, miej otwarte serce i postępuj w wierze. Pamiętaj, ty nigdy nie jesteś sam w tej podróży. Weź głęboki oddech, weź tę wiadomość do serca i pozwól, aby przyniosła spokój i nadzieję w twoje dni. Ufaj, że wszystko, co jest prawdą i co jest dla ciebie przeznaczone, znajdzie sposób, by przyjść do ciebie we właściwym czasie. I wiedz, że aniołowie nadal będą u twego boku, szepcząc słowa miłości i prowadząc cię na każdym kroku drogi. Napisz w komentarzu liczbę godzina jedenasta jedenaście, jako potwierdzenie swojej wiary w boski plan i jako dowód, że jesteś otwarty na przyjęcie błogosławieństw, jakie wszechświat dla ciebie przygotował. Dziękujemy, że jesteście z nami na każdym kroku. Aby okazać swoje wsparcie, złóż super podziękowanie o wartości do dwudziestu dolarów amerykańskich i zadzwoń pod numer sto jedenaście, aby odebrać tę wiadomość i dalej dzielić się miłością i pozytywnością. Niech Bóg Cię błogosławi. Amen.